Pamiętać, żeby ten... Jesteśmy już na wizji, podobno już jesteśmy na wizji, ale realizator dzisiaj nerwowy tam na górze, dzieje się strasznie, ale u nas też się dzieje tutaj na dole. Mamy gości, mamy bardzo ciekawych gości. Joannna Kubisa, Fundacja Stworzenia Pana Smolenia, witam Panią bardzo serdecznie, i Mateusz Pilarczyk, Głos Wielkopolski. Spotykamy się tutaj ze względu na dwie bardzo ważne sprawy. Przede wszystkim plebiscyt, plebiscyt Człowiek Roku Poznań dwa tysiące dwanaście oraz gala i koncert towarzyszący tej gali, koncert charytatywny, podczas którego będzie można wesprzeć Fundację Stworzenia Pana Smolenia. Tak jak obiecałem, zaczynam od Mateusza. Wy w Głosie Wielkopolskim to strasznie lubicie różnego rodzaju plebiscyty. Tak przynajmniej mi się wydaje. Wybieraliście najważniejszą piosenkę związaną z Wielkopolską. Całkiem niedawno zakończył się plebiscyt na najpiękniejszą parę narzeczoną narzeczeńską. Teraz Człowiek Roku dwa tysiące dwanaście.
Mhm. To jest tak, że te plebiscyty organizujemy dlatego też, żeby pokazać e, jakichś ludzi ciekawych, tak? E, tych plebiscytów w roku jest trochę, ale Człowiek roku dwa tysiące dwunasty Poznań to jest e, pierwszy tego rodzaju plebiscyt, gdzie chcemy po prostu pokazać e, ciekawe osoby z Poznania i okolic, które w ostatnim roku e, zrobiły coś ciekawego dla samego Poznania, albo też w jakiś sposób rozsławiły Poznań w kraju, czy też na świecie. Dlatego też taki jest miks, jeśli chodzi o te nominacje, tak? Bo mamy z jednej strony osoby, które są naukowcami, które działają charytatywnie, a także osoby, które po prostu są w jakimś swoim hobby dobre i dzięki temu gdzieś się przebijają do świata.
Mhm. Strasznie dużo tych nominacji. Czy to oznacza, że Wielkopolska tak naprawdę obfituje w takie osobistości, w takie wybitne postaci?
Nawet nie Wielkopolska, tylko Poznań, bo to jest jakby pierwszy etap naszego plebiscytu. Teraz wyłaniamy Człowieka Roku Poznańskiego w naszych powiatach, tam gdzie mamy swoje gazety. Jest też plebiscyt na Człowieka Roku, tutaj Piły, tak, Szamotuł, innych miejscowości i z tego właśnie będziemy się potem starali wybrać Człowieka Roku w Wielkopolski, więc ta obfitość tych nazwisk, te nominacje są właściwie tylko dotyczą Poznania w tej chwili, to o czym teraz my rozmawiamy.
Mhm. Mateusz Pilarczyk, Głos Wielkopolski. Głosować na Człowieka Roku dwa tysiące dwanaście można jeszcze, ale już mało czasu zostało.
Tak, bardzo krótko, do godziny jedenastej pięćdziesiąt dziewięć dokładnie, do dzisiaj na stronie Głosu Wielkopolskiego można zobaczyć, jakie są nominacje w tym plebiscycie. Tam też jest cała instrukcja głosowania, więc jeszcze można sobie sprawdzić, kto jest nominowany i oddać głos na osobę, którą chcemy poprzeć.
W tym momencie jeszcze widać wyniki. Czy po godzinie dwunastej ukryjecie wyniki, żeby zdradzić wynik głosowania dopiero podczas gali?
To będzie tak, że my jutro opublikujemy tak naprawdę oficjalne i końcowe wyniki. One będą podane na naszym portalu, w w naszej gazecie, a w sobotę będzie jakby samo wręczenie i statuetki, i wyróżnień, które przewidzieliśmy dla części też nominowanych.
No właśnie, wręczenie tytułu i statuetki odbędzie się dwudziestego szóstego stycznia w auli U A M. Wszystko w ramach koncertu charytatywnego na rzecz Fundacji Stworzenia Pana Smolenia. Teraz z panią Joanną Kubisą chciałbym porozmawiać. Pani Asiu, skąd w ogóle pomysł na zaproszenie pana Andrzeja Sikorowskiego do Poznania właśnie na taki koncert?
No a któż by inny to mógł być? Przecież wszyscy znamy y, grupę Pod Budą. Y, może nie wszyscy wiedzą, że założycielem grupy Pod Budą był pan Bohdan Smoleń, z którego inicjatywy również powstała fundacja. Pan Sikorowski przejął nazwę, pięknie kontynuuje wspaniałą pracę artystyczną i no było to bardzo miłe, że przyjął nasze zaproszenie, a jednocześnie jest to, wydaje mi się, bardzo logiczne.
Mhm. Problemów nie było z zaproszeniem.
Żadnych.
Żadnych. Myślę, że to jest wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć Andrzeja Sikorowskiego z kolejnym pokoleniem Sikorowskich, bo wystąpi na scenie ze swoją córką.
Cudowny duet, proszę Państwa, serdecznie zapraszamy. Tak pięknej, lirycznej i krytycznej muzyki dawno nie słyszeliście.
Mhm. No właśnie, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące trzynastego roku w auli U A M koncert charytatywny i gala Człowiek Roku Poznań dwa tysiące dwanaście. Myślę, że głównym bohaterem tej gali będzie właśnie ta osoba, która uzyska ten tytuł, ale też te osoby, którym wy pomagacie na co dzień w fundacji. Komu pomagacie?
Prowadzimy zajęcia hipoterapii. Zajęcia hipoterapii <clears throat> dla wszystkich, którzy do nas zgłaszają się. Nie są to tylko dzieci, są to również osoby dorosłe. No wiadomo, że ta forma terapii jest dosyć trudna, bo są to dwa podmioty, tak? Czyli jest to koń, no i pacjent, z którym trzeba pracować w zupełnie innych niż normalne terapeutyczne warunki. Tak? Nie jest to sala, nie jest to zamknięte pomieszczenie, jest to teren, na którym też się dużo dzieje, ale też to wszystko wpływa na ogromne walory tej formy terapii.
Mhm. Fundacja ma siedzibę i działa w Baranówku koło Mosiny.
W Baranówku pod Mosiną, a ze swojej strony, jeśli mogę, to chciałabym jeszcze dodać, że wśród nominowanych jest osoba, no już chyba dziesięć lat chciałabym jej bardzo podziękować, a jej, jej twórczość, jej praca, ogromna praca e, spowodowały między innymi tą moją decyzję, żeby w fundacji pana Smolenia pracować.
Mhm. A zdradzi Pani, Kto to jest?
A oczywiście, pani Małgosia. Pani Małgosiu, czytałam razem z moim synem Jeżycjadę i to nas tak zachwyciło, że musieliśmy zobaczyć Roosevelta i tak się wszystko zaczęło.
Mhm. A czy oddała Pani głos na Pani Małgosię?
Oczywiście. <laughs>
Jeszcze można, jeszcze można przez no niecałe już dwie godziny można jeszcze głosować w plebiscycie Człowiek Roku dwa tysiące dwanaście. Koncert i bilety. Bilety jeszcze są do nabycia. Warto dodać, że te koszty, koszty, cały dochód z biletów będzie przeznaczony na działania na rzecz Fundacji Stworzenia Pana Smolenia, żeby nie było pomyłki, ale będzie też licytacja.
Tak jest, będzie licytacja, będzie licytowana e, piękna broszka bursztynowa e, od pana premiera. E, będzie mm, kosmiczna żywność podarowana przez generała Hermaszewskiego i grafika Mar- Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, Dama z kotem, przekazana przez pana Bohdana Smolenia.
Mhm.
E, Dla tych, którym status finansowy nie pozwala na taką cegiełkę, jaki jest koszt biletu, serdecznie polecamy portal Citim. Tam dwa bilety w cenie jednego w postaci kuponów można nabywać jeszcze do jutra.
Mhm. Za chwilę zresztą będą Państwo mogli zobaczyć te rzeczy, które są na licytacji wystawione, między innymi broszka od Donalda Tuska, bursztynowa broszka, bursztyn i e, świecidełka słabo się kojarzą ostatnio w naszym e, kraju, Amber Gold.
<laughs> Amber Gold, tak, tak, no troszkę pożartowaliśmy sobie na ten temat, <clears throat> ale może dzięki temu wartość wzrasta.
Mhm. No właśnie, bo zaczynamy od ośmiuset złotych za broszkę. E, rysunek Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej to już kwota poważna, tysiąc osiemset złotych.
No jest to rzecz wyjątkowo unikatowa. Wiemy, jaką wartość ma nazwisko Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. Tych grafik wiele nie ma. Pochodzi ona z prywatnej kolekcji pana Bohdana Smolenia, więc myślę, że tutaj wartość kolekcjonerska jest wartością znacznie przewyższającą cenę, w której została wystawiona.
dwudziestego szóstego dnia stycznia poznamy Człowieka Roku Poznań dwa tysiące dwanaście. Plebiscyt organizowany przez Głos Wielkopolski. Więcej będzie dziennikarzy Głosu Wielkopolskiego na całej gali?
No, na samej gali będą oczywiście nasi przedstawiciele, a także osoba, która będzie samą galę też relacjonowała i będzie o niej można przeczytać już w sobotę na stronie w w w kropka głos wielkopolski kropka p l i także no w samym poniedziałek już w gazecie.
Rozumiem, jak wyglądało w ogóle nominowanie tych osób? Było jakieś kolegium redakcyjne?
Kilka osób się zebrało i decydowało ten tak, ten nie.
To jest tak, że mm, każdy z naszych dziennikarzy po prostu swoje jakby nominacje przedstawiał i potem jakby kolegium y, część zatwierdzało, część jakby po przedyskutowaniu stwierdzaliśmy, że może to jeszcze nie ten czas. No i z tego właśnie powstała ta lista nazwisk, na którą w tej chwili można głosować i to chciałbym też zwrócić uwagę, że to właściwie no, osób jest tam więcej niż samych nominacji, bo niektóre te nominacje są po prostu grupowe za, dla kilku osób za to, co zrobiły w dwa tysiące dwunastym roku.
Mhm. Przykład też e, pani Kubisy i pana Smolenia, którzy startują razem.
Tak, dokładnie.
W pierwszej dziesiątce tylko jedna kobieta.
No to zależy od głosowania, prawda? Jeśli chodzi już o samych czytelników, to oni tak głosują. No, wydaje mi się, że jeszcze zostały te dwie godziny i można to zmienić.
Można to zmienić, warto to zmienić. Mateusz Pilarczyk, Głos Wielkopolski i Joannna Kubisa, Fundacja Stworzenia Pana Smolenia dzisiaj byli naszymi gośćmi. My, drodzy Państwo, zachęcamy dwudziestego szóstego stycznia w auli U A M już od godziny dziewiętnastej wielkie święto dla Poznania i dla poznaniaków. Koncert charytatywny na rzecz Fundacji Stworzenia Pana Smolenia zagra i zaśpiewa Andrzej Sikorowski wraz ze swoją córką Mają Sikorowską, a my dodatkowo poznamy człowieka roku w Poznaniu w plebiscycie organizowanym przez Głos Wielkopolski. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Państwa zachęcamy do przyjścia na ten wyjątkowy koncert, a my za chwilę powracamy z pogodą.